Dzisiaj otwieramy czwarte okienko z mojego kalendarza adwentowego. Już niedużo zostało dni do Mikołajek i do świąt oczywiście, więc co? Pamiętajcie, zostawcie like, sub z dzwoneczkiem i pamiętajcie i co, widzowie, otwieramy już czwarte okienko i za niedługo, wiecie, Mikołaj, więc będę czyścić swoje buty. Dajcie znać, jak czy będziecie w komentarzach, czy będziecie czyścić swoje buty, ale i otwieramy już. Bo to taka tradycja jest na Mikołajki czyścić buty. No i otwieramy. Aj, miałem już świecznik, świeczki, no, tu są świeczki, co nie? Ale widzowie, mam dla was taką <laughs> takie pytanie. A znacie taką piosenkę tą <laughs> świąteczną nową Six Seven on the Merry Christmas, Six Seven on the Merry Christmas and the Happy New Skibidi Year. No, takie, no, taka fajna nowa kolenda. No i niby już powtórka pierwsza, ale nadal zobaczycie, ja nie mogę, widzowie. Pięknie pachnie, fajnie wygląda świecznik, ale widzowie, żegnam się do jutra, do kolejnego filmiku. Na razie.